Dzień dobry, jest z nami pan Michał Specjalski, dyrektor dywizji Okna i Drzwi w Grupie Selena.
Dzień dobry.
Panie Michale, budownictwo, w tym oczywiście budowa domów i mieszkań, to koło zamachowe praktycznie w każdym kraju. Nie inaczej jest w Polsce. Jaką kompleksową ofertę dla tego sektora stolarki budowlanej ma Państwa firma?
W grupie Selena w dywizji Okna i Drzwi od prawie trzydziestu lat zajmujemy się zagadnieniami prawidłowego uszczelniania izolacji okien i drzwi. Do tej pory naszym wiodącym rozwiązaniem była piana poliuretanowa, która stanowi podstawowy komponent w uszczelnianiu okien. Zmieniające się trendy, potrzeby ludzi, instalatora, montażysty, stolarki budowlanej czy inwestora oraz zmiany środowiskowe, nowe regulacje prawne zmuszają producentów do poszukiwania nowych rozwiązań. Takim rozwiązaniem jest stworzony przez Selenę nowy standard uszczelniania okien i drzwi TytanWINS, który został wypracowany przy współpracy naszego działu R and D wraz z instalatorami okien.
Montaż stolarki, montaż okien i drzwi jest kluczowy do dobrego jej funkcjonowania, ale montaż to także właściwe komponenty i spełnienie surowych wymagań technicznych. Państwa system WINS to coś więcej niż ciepły montaż. Na czym on właściwie polega?
Systemy TytanWINS to rozwiązanie, które jest oparte nie tylko o ofertę produktową, składającą się z piany poliuretanowej oraz folii zewnętrznej i wewnętrznej w płynie, to także nowy standard uszczelniania okien. Jako pierwszy producent chemii budowlanej podjęliśmy się nap-, napisania formalnego dokumentu normatywnego i edukacyjnego poświęconego standardom uszczelniania okien oraz dobrym praktykom w tym zakresie. Możecie się Państwo zapoznać z tym dokumentem na naszej stronie internetowej wins kropka tytan kropka com. Standard TytanWINS odpowiada na szeroko rozumiane potrzeby montażystów stolarki budowlanej w zakresie komfortu pracy i jakości świadczonej usługi. Potrafi przyspieszyć ich pracę montażystów nawet czterokrotnie, a dla certyfikowanych instalatorów oferujemy dwudzieści, dwadzieścia lat gwarancji na szczelność złącza w danej inwestycji. Poprawiając parametry energooszczędności budynków, wpływamy również pozytywnie na potrzeby środowiskowe, dzięki czemu wpływamy na redukcję emisji gazów cieplarnianych oraz wpisujemy się w politykę klimatyczną Unii Europejskiej. Jak wynika z badań, szczelny montaż zwiększa koszt montażu okien o około dwa do dwóch i pół tysiąca złotych, ale jednocześnie pozwala wygenerować oszczędności na poziomie do półtora tysiąca złotych w kosztach energii. Więc koszt szczelnego montażu zwraca się mniej więcej w trzy lata. A jak wiadomo, budowa domu czy wymiana okien jest inwestycją długoterminową, rozłożoną na wiele lat.
Innowacja polega na tym, że tworzy się coś unikalnego, co zmienia dotychczasowy sposób pracy. Taki właśnie jest system WINS, ale później trzeba to wdrożyć, czyli promować i sprzedawać. Jakie są Państwa plany w tym zakresie? Jak firma Selena wspiera i zamierza wspierać grupy montażowe czy salony sprzedaży okien? A jak zamierza zainspirować przysłowiowego Kowalskiego czy architekta do stosowania tego systemu?
W zeszłym roku uruchomiliśmy program szkoleniowy TytanWINS, czyli nowy standard izolacji okien.
Jednym z jego głównych elementów jest bardzo szeroko zakrojona akcja szkoleniowa skierowana do instalatorów okien. Mimo pandemii udało nam się w ciągu ostatnich czterech miesięcy wyszkolić prawie pięciuset montażystów stolarki budowlanej. W trakcie szkolenia uczymy nie tylko prawidłowej instalacji systemów uszczelniania, ale poruszamy także kwestie podstawy fizyki budynków, omawiamy wpływ warunków atmosferycznych i ciśnienia na konstrukcję murów. Wszystko po to, aby pokazać, dlaczego warto wybierać trójwarstwowy system uszczelniania okien. Przy okazji tworzymy też bazę certyfikowanych instalatorów, którzy mają świadomość z korzyści trójwarstwowego systemu montażu okien, również pod względem procesu izolacji, ale także z punktu widzenia inwestora. Element zwiększania świadomości jest bardzo ważny, bo rozwiązania podnoszące efektywność energetyczną budynków wiążą się zazwyczaj z nieco wyższym kosztem. Rozwiązania te dają możliwości oszczędności na kosztach energii w, w przyszłości, gwarantując szybki zwrot z takiej inwestycji. W dalszym kroku planujemy kampanię skierowaną do przysłowiowego Kowalskiego, a także do architektów, aby przedstawić im korzyści płynące z wyboru systemów TytanWINS w inwestycji.
Polska stolarka okienno-drzwiowa to branża budowlana o ogromnym potencjale, także eksportowym. W czym i jak możecie Państwo pomóc wzmocnić naszą branżę z obopólnymi korzyściami?
Stolarka okienna obecnie stoi przed wieloma wyzwaniami. Z jednej strony są to wyższe parametry pod względem energooszczędności, z drugiej strony szereg budynków starszego typu wymaga termomodernizacji. Tutaj skupiłbym się na trzech aspektach. Przede wszystkim edukacja konsumentów indywidualnych dotycząca korzyści, jakie niesie ze sobą szczelny montaż. Drugi to jest edukacja ekip monterskich w zakresie jakości i szybkości wykonania danej inwestycji oraz akcje edukacyjne dotyczących możliwych źródeł finansowania tych inwestycji, na przykład w, programu, w, w ramach programów rządowych, funduszy unijnych czy innych dotacji. Dotacje takie w połączeniu z nieskomplikowanymi formalnościami mogłyby być impulsem do powszechnego stosowania rozwiązań podwyższających efektywność energetyczną budynków. Według naszych szacunków liczba okien instalowanych w Europie wzrośnie dwukrotnie. To stanowi jednocześnie wyzwanie, jak i szansę. Przewagę z pewnością zyskają tutaj rozwiązania proste i szybkie w wykonaniu. A Polska, która stoi na czele produkcji okien w skali Europy, ma szansę na tym skorzystać. Grupa Selena jest jednym z największych światowych producentów materiałów do uszczelniania, więc od strony biznesowej nasz przemysł i polskie firmy zdecydowanie na tym skorzystają. Obecnie z systemami WINS pracujemy już na czterech europejskich rynkach, a w dalszym roku, w dalszej części roku planujemy ekspansję na kolejne rynki. Po stronie Seleny, jak już wspomniałem, edukujemy przede wszystkim ekipy montażystów okien bezpośrednio poprzez szkolenia, dzięki którym mogą zaoferować inwestorom do dwudziestu lat gwarancji na wykonywany przez nich szczelny montaż.
Jeżeli są Państwo zainteresowani nowym standardem uszczelniania izolacji okien TytanWINS, zapraszamy do kontaktu z naszymi trenerami i doradcami technicznymi, którzy odwiedzą Państwa budowę i salon. Taki kontakt jest możliwy przez formularz kontaktowy na stronie wins kropka tytan kropka com.